Na koniec tygodnia przypatrzymy się rynkowi złota. Przez blisko 2 tygodnie utknęliśmy w trendzie bocznym pomiędzy 1828 a 1875 dolarów za uncję kruszcu. Ten blisko 50-dolarowy zakres utrzymywał w równowadze podaż i popyt. Jednak obserwowany w bieżącym tygodniu proces umocnienia dolara amerykańskiego zaszkodził kursowi złota i w dniu wczorajszym wsparcie 1828 wyznaczone od 19 stycznia zostało rozbite, a ceny złota podążały w stronę kolejnego poziomu wsparcia 1765. Dzisiejsze słabe payrollsy, nie słabsze od oczekiwań, ale wskazujące na ciągle słabą kondycję na rynku pracy, osłabiły amerykańską walutę. To też reakcja wzrostowa z poziomu 1780 do 1828 powinna się zrealizować i znajdujemy się na dwóch poważnych poziomach. Pierwszy poziom to uruchomienie podaży na poziomie 1828. Prawdopodobnie spowoduje spadek w stronę 1765, wyjście powyżej 1828 dolarów, powrót w stronę 1775 i do głównej strefy oporowej 1973 dolary. Wszystko również będzie zależało od tego, czy ryzykowne aktywa będą w cenie, tak jak ma to miejsce w ostatnich tygodniach. Cóż dalej? Jeżeli poziom 1765 to wsparcie, które trzymane jest od początku grudnia, jeżeli ono zostałoby rozbite, należałoby się spodziewać do testu kolejnych poziomów 1750 dolarów, 1700 dolarów oraz 1650. Patrząc z poziomów tygodniowych, cały ten wzrost, który zapoczątkowany został z końcem 2015 roku, jeżeli pomierzylibyśmy to poziomami FIBO, To pierwszy zakres spadku, gdzie przebywaliśmy w tym trendzie bocznym, właściwie to od 4 tygodni. Ten tydzień pokazał kierunek, robiąc nowe minimum, zakres 23,6 zniesienia FIBO, 1830 dolarów, został już przetestowany jako naturalna korekta tego ponad pięcioletniego trendu wzrostowego. To też kolejnym targetem dla sprzedających byłoby sprawdzenie poziomu 38,6 zniesienia FIBO, który wypada na poziomie 1650, jest on zbieżny również z poziomami dziennymi i taka głęboka przecena w przypadku kontynuacji ruchu spadkowego mogłaby mieć miejsce, gdyż realizowałaby się wtedy ta trójfalowa korekta ostatniego wzrostu. Jeżeli popatrzymy na swingi, gdzie z tego poziomu 1650 dolarów do ponad 2000 dolarów wszystko odbyło się na pojedynczych tygodniowych świeczkach, to też patrząc na to mielibyśmy tutaj do czynienia z korektą <clears throat> pędzącą A, B, C i dopiero wtedy odbicie na wyższe poziomy. Na razie patrząc na wykres tygodniowy, tutaj popyt jest bardzo mizerny, a każda próba podejścia na wyższe poziomy kończy się dość silnym uruchomieniem podaży. To też tutaj należałoby się spodziewać poważnej reakcji inwestorów przy teście poziomu 1828. Wyjście powyżej, przetestowanie tego poziomu z niższych interwałów oczywiście, z drugiej strony i pojawienie się popytu, wyjście w 1875. Utrzymanie z tego poziomu podaży, test 1765 oraz kolejnych niższych poziomów. Także złoto w bardzo ciekawym miejscu w nadchodzącym tygodniu.